Dzień dobry! Ten vlog miał się zaczynać zupełnie inaczej. Julka miała utworzyć chorełki i pokazać wam, jak to się robi, ale niestety mocno się pochorowała. Toczymy walkę, dzisiaj mocno zbijaliśmy gorączkę, ale jest okej. Byłem u fryzjera, tak jak obiecałem na poprzednim vlogu. Jedziemy zaraz do Ostrowa. Julka jedną chorełkę wymyśliła trochę na chorobie, więc też bez sensu było to nagrywać. Nie jest kolorowo, więc zobaczymy, jak to wszystko dzisiaj wyjdzie jutro, ale mamy nadzieję i trzymam kciuki, że będzie dobrze i że Julka da radę. Pakujemy się szybko na Ostrów i ruszamy. Ostrów Wielkopolski. Tam jest duża hala sportowa, mega dużo ludzi, także musimy to dzisiaj dźwignąć i dać radę. Jest sztuka, jestem ja i jest chora Julka. Jesteśmy w Ostrowie Wielkopolskim, jestem ciekawy tej hali. Zamówiliśmy taką mini scenę, żeby Julka miała gdzie tańczyć. Tutaj mam leki dla ciebie.
Fajna, ogromna sala. Czuję się strasznie, ale no jest lepiej niż rano. 37,5. Wrzuciliśmy, bo rano. Ale co, damy radę. Jeszcze kilka godzin temu miałam 39 stopni gorączki, ale dam z siebie 100%.
Tak się właśnie Jula ratuje podczas zajęć. <laughs> Jula sobie tam prowadzi zajęcia. O, tu jest Jula. I idziemy zobaczyć, co robi Kuba. I jak zwykle Kuba sobie opierdziela się.
Nic się nie robi. Oni teraz uczą się chorełki i za moment w sumie dobiegamy do końca w Ostrowie. Samopoczucie Julki nie jest najlepsze, ale walczymy z tym. Wzięła na scenę naszego ziomala Krzysia, który uczy się na bieżąco, dzięki temu ona nie musi aż tak często powtarzać. No i trochę nam to ratuje sytuację.
Czyli hop, a, idę na dół i zrzucam ręce.
Tak właśnie wygląda Kuba, największy fan Julii. <laughs>
Patrzcie, dziewczyny mnie tutaj tak zaskoczyły. Gotowe z pisakiem.
Czekaj, mikrofon nie włączyłem, żartuję.
Aha. Tak?
<laughs> Tak.
Gotowe z pisakiem przyszły na podpisywanie koszulek, więc podpisujemy. Ej, spoko! Ej, fajne! Siemka, słuchajcie, naprostuję wam jeszcze sytuację. Ja ogólnie nie choruję, serio, ostatni raz tak, nie że przeziębiona, tylko chora, że musiałam brać jakieś większe leki, to byłam chyba z 2-3 lata temu. Po prostu jak na złość mnie coś wzięło. Nie dopuszczałam do siebie myśli, że mogłabym warsztaty odwołać, ale dzisiaj rano naprawdę czułam się jak zwłoki i no i gdzieś tam musieliśmy ogarnąć szybko antybiotyk, on zadziałał, no i było okej. Było ciężko, czuję, że nie byłam w stanie dać z siebie 100%, ale było okej. Pomógł mi też Krzychu, więc bardzo dziękuję, to było mega duże wsparcie, bo no po prostu najbardziej męczyłam się, gdy musiałam się nadmiernie ruszać, w sensie nadmiernie, no normalnie, ale jakby teraz ten ruch mega sprawiał mi trudność. Fajne miejsce, bo mieliśmy taką halę, pewnie widzieliście na przebitkach. No i fajnie to wyglądało, bo było bardzo dużo osób, zaczęliśmy też sprzedawać merch, też się fajnie przyjął, więc bardzo się cieszę. No i co, jedziemy do Leszna i tyle. See you jutro w Lesznie.
Ocena zmęczenia, samopoczucia.
Na tej rozgrzewce ja myślałam, że zejdę. Ale mam tutaj biwak pełno koców.
Leszno.
Haha, let's go!
Co?
Julka zdrowa, znaczy zdrowa, to dużo powiedziałem, po prostu nie ma gorączki, a my mamy jakoś 8:30.
No witam.
Jesteś zmiażdżony dzisiaj.
Bo ja się dopiero przed chwilą wstałem.
Ładna ta sala, funky flavor, taka ciemna.
Patrzcie, taki fajny, jak to się nazywa?
Wstążka.
Motyw.
Za moment zaczynamy warsztaty w Lesznie. Jest super, frekwencja dopisała, ludzie zajawieni, rozgrzewają się. Za moment ja wjeżdżam na rozgrzewkę, żeby trochę odciążyć Julkę, bo jest wiadomo chora, ale lecimy do przodu. Chodźcie ze mną.
Ja bardzo chciałam wam podziękować. Bardzo chciałam wam podziękować za to, że przede wszystkim jesteście, bardzo mi miło.
Jeżeli ktoś będzie jeszcze chciał kupić koszuleczki, to też można. I co?
Tak, w ogóle mega, że macie te koszulki, super.
Staraliśmy się, robiły te koszulki ta sama firma, która robi Relap, więc ta jakość jest całkiem nice. Let's go! Luźno!
Co tu się, Jula, stało?
Tak się spocili, proszę zobaczyć. A to dopiero rozgrzewka.
Ładne te koszuleczki, kolego tutaj przymodeluj proszę. I tył poproszę jeszcze. No kurczę, piąteczka dla ciebie, dziękuję ci za to.
Od początku na słowo i do muzyki.
Dobrnęliśmy do końca tego weekendu. On nie był aż tak hardkorowy, bo nie było kilka miast, były tylko dwa. Ostrów Wielkopolski i Leszno, dzisiaj super Leszno. Samopoczucie Julki słabe, ale wracamy do domu i myślę, że po prostu tego vloga przeciągniemy dalej.
Pokażemy wam trochę daily.
No i co, dziękujemy bardzo. Leszno, Ostrów Wielkopolski, jesteście
Leszno super, w ogóle fajnie, wszyscy byli tacy nahypowani, no.
nahypowani.
Aż mi było tak przykro, że jakby nie mogę krzyknąć i w ogóle, nie?
Ale wrócimy do Leszna. Jedziemy do domu.
<laughs> Taki kaszelek. Ale ogólnie jestem zdrowa. Zaczniemy sobie od podpisania, nie mogę pokazać, od podpisania umowy z JD. Jeden kontrakt już mamy podpisany, ale ten kontrakt jest jeszcze większy.
No to powiedz na co, a nie, że jest.
Dobra, na Future Pace x JD. Zapraszamy. Oczywiście umowa jest na mnie, bo jestem szefową wszystkich naszych firm.
We did it!
Słuchajcie, lecimy na Wrocław.
Dzisiaj z nami jedzie ekipa.
Tak, zobaczcie, wesołe przedszkole.
Tancerze szkoły tańca.
Zabieramy naszych uczniów. <laughs> Uwaga, podobni, bokiem.
W sumie wam nie pokazywaliśmy jeszcze, ale mamy swój własny merch na trasę. Pokażę wam przykładowo Elkę, tour i z tyłu moje hasło przewodnie na tour. Mega ładnie te koszulki wyglądają, jak ludzie w nich ćwiczą na sali. JD przygotowało dla was taką niespodziankę, akurat wybrali Wrocław, że wybiorę jedną osobę z całych warsztatów, którą zabierzemy w przyszłym tygodniu na zakupy.
Na zakupy. Podobni?
Czekaj, czekaj, to musicie zrobić tak samo jak z Julką i z Kubą.
Elo.
Czy są podobne, czy widać, że to jest rodzeństwo?
Nawet się ogoliłem dzisiaj, żeby dogrzano.
<laughs> Nie, no widać, że brat coś ćwiczy.
Coś się trenuje, coś nie, coś. Ja tylko tańczę.
Co się stało?
Za dużo tańczenia.
<laughs> Jak jest?
Super!
<laughs>
Słuchajcie, Wrocław mega ciśnie, jest mega zajawka. Nowa chorełka, więc myślę, że wam się spodoba. Zaraz to zobaczycie. Bardzo mnie cieszy to, że we Wrocławiu jest tylu tancerzy, bo jest on bliski mojemu sercu. I za tydzień drugi termin Wrocławia, dlatego to też świadczy o tym, że są to ludzie, którzy chcą się uczyć. Także Wrocław, topka. Zaczynamy nagrywki, dobra?
Let's go!
Go!
Ja nie mogę oddychać już. Tlenu! Tlenu!
Moje dzieci!
I Oliwia.
Tym sposobem w przyszły piątek zabieramy Milanę do JD! Dziękuję.
No, jak ci się podobało?
Mega. Jakie to jest?
Nieźle wywijam, jak nastolatka prawie, że.
No jak mało lata.
Prawie nie czuję, że mam 20 lat.
To było jak z jakiejś ukrytej prawdy, dosłownie. <laughs>
Teraz powinno być ten. Tak, mam 21 lat, ale nie czuję tego. Dalej mogę tańczyć półtorej godziny na zajęciach, a Adam nie może mi w tym przeszkodzić. Mega, ale...
Mamy marker?
Zaraz będzie marker.
Dzięki.
Jak się podobało?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Jak się czujesz z tym, że... <laughs> Jak się czujesz z tym, że no wygrałaś dzisiaj tak naprawdę?
No w ogóle się nie spodziewałam. Bardzo mi miło, bardzo wdzięczna jestem. No w ogóle się nie spodziewałam, a było super całe warsztaty, także...
Tak naprawdę to Kuba skradł całe show dzisiaj. <laughs> Jak wrażenia?
Mega fajnie było, serio. Jezu.
Mogę?
Karteczkę chcesz, podpisik?
Serduszko, może być serduszko?
O, proszę.
Tutaj masz taką kolorową, jakby ci się podobała. Tu jest dla Kuby. Tak, i to możesz sobie zobaczyć.
Sama to robiłaś? Jezu, ale słodkie. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Dzięki, mega miło.
I...
Poziom tutaj mnie mega zaskoczył, serio, bo totalnie nie wiedziałam, czego się spodziewać. I miałam z Wrocławiem, jak dodawaliśmy Wrocław, myślałam, że się nie sprzeda, bo tu nie ma takiej jednej dużej szkoły tańca, o którą moglibyśmy to zahaczyć. No i myślałam, że wiecie, że to się nie sprzeda, po czym poszedł pierwszy Wrocław na 80 osób, później kilka osób finalnie odpadło. Zrobiliśmy drugi Wrocław i tak samo jest sprzedany, więc sztos. Ja tutaj buduję szkołę tańca. Nie, ale no super, mega fajnie. Cieszę się, bo też była taka fajna energia, wszyscy się pocili.
No w sensie...
No, my wszystko wiemy.
Ja też mam.
Mega słodkie.
No patrz jeszcze, co ja dostałam.
Panowała to bardzo dobra energia, mega rozwaliła mnie ta dziewczyna na koniec, która dawno nie widziałem, żeby ktoś tak szybko, tak dobrze i tak mocno łapał i ogarnął, więc to było coś wow.
Łapał. Więc fajnie też, że tutaj trafiło na to, że JD nas tak obdarowało i że mogliśmy taką osobę akurat obdarować. Idealnie, wszystko wymierzone.
Tak, no jakoś to było <laughs> calculated, więc super, bardzo...
Ta nagrywka też, uwaga, już jutro. Jutro nie mamy trasy, ponieważ nasze dzieciaczki jadą na zawody.
Jedziemy na zawody z dziećmi!
Jedziemy z naszymi dzieciaczkami. Yes, sir.
Nawet jeszcze mniejsze dzieci niż Olek.
Zabieramy was też na zawody, wszystko wam zrelacjonujemy, więc to też myślę, że będzie coś fajnego. Pa, pa!
Zamykam oczy.
O kurde.
Co to?
Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
Możliwe. Bo ja chyba...
Nie dają.
O Jezu!
7:36. Jedziemy na turniej z dzieciakami do takiego miejsca w Kątach Wrocławskich. Jest to taki sentymentalny wyjazd dla nas, bo my tam też zaczynaliśmy. Ale jesteś wyluzowany.
Macie Oliwier?
Wczoraj był najlepszy dzień świata, nie mam zadań domowych.
Ale luzaki. Jak się nazywacie? Jak wasza ekipa się nazywa?
Nie, Sonic!
Paradoksale, a tańczycie układ o tytule?
Sonic!
Dawać! Mocno!
Bo ja... Było mega!
Ja uważam, że zjadła was trema.
Tak! Nie, nie. Numa, numa, jej! Numa, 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 jej!
Mocno. Powinny być takie wstawki do montażu, jak pokazuję jakąś grupę, że robisz taką pauzę i jest napis grupy. Moja babcia tańczy mocniej!
Czy ja dzisiaj cały dzień robię fryzury? Może.
Fryzjerstwo, dzień trzeci.
Hejka, subskrybujcie kanał.
Jaki?
Julka i Kuba.
Będziemy tu umierać!
Jestem dumny z wszystkich grup, że są gotowe na turniej. Jest to całkiem taka satysfakcjonująca sytuacja, ponieważ oni pracują na to wiele miesięcy, słuchajcie, i dzisiaj są gotowi. Czy są gotowi na 100%? Uważam, że nie. Wspieram ich całym serduszkiem. Na przykład wy jesteście gotowi... Nie, wy... No co, będę was ściemniał. Wy jesteście gotowi na 85%. Dobrze!
I pierwsze miejsce w kategorii Solo Show 11-15 zdobywa Jakub Stawski.
Dla pierwszego miejsca w kategorii formacji show 11-15. Jak myślicie, kto otrzymał?
Elipsa! Elipsa!
Z wami zgodzimy, Elipsa!
Stawik, solo, pierwsze miejsce, duety, pierwsze i trzecie miejsce, formacje, nagroda specjalna i pierwsze miejsce. Za moment najstarsza grupa, więc trzymamy kciuki i nie mogę się doczekać!
I do kamery!
Mega daje wycisk taki jeden dzień na zawodach. Jesteśmy mega dumni ze wszystkich grup. Wiele dzieciaków, które tańczą w tych turniejowych, naprawdę nie tańczą dłużej niż 2 lata. To na to, jaki progres czynią i to, że im się chce, takie imponujące.
No superancko, czekamy jeszcze na wyniki jednej grupy najstarszej.
wyniki jednej grupy, już musieliśmy zawijać.
Mi się też podoba ten powrót jakby do zawodów, ale w roli trenera, nie?
Tak.
Że to czujesz taką inną dumę niż jak się wygrywało.
Inaczej się stresujesz w ogóle.
Tak, inaczej. Jezu, ale ja się tak stresowałam 3 razy bardziej niż jakbym ja miała tańczyć.
Idziemy spać i widzimy się pewnie jutro rano w drodze do Jeleniej Góry.
Siemanko, dzisiaj jesteśmy w Jeleniej Górze. W sumie nic rano nie nagrywaliśmy z domu, bo poranek był dość ciężki. Staliśmy mega niewyspani chyba wszyscy. Wszyscy?
Wszyscy bardzo.
Wszyscy bardzo.
<laughs>
Dzisiaj jest ciężko, no ale co, jesteśmy już w Jeleniej Górze, gotowi i zaraz zaczynamy.
To nasz fotograf na dziś.
Witam, cześć, pozdrowienia z Jeleniej Góry. Dzisiaj będziemy robić foteczki, nagrywać wideo.
Jest strasznie duszno.
No, oni już tam zaraz będą na lustrze, musisz, wiesz, już przypominać, żeby ten...
Ja wiem, bo oni tak na mnie, a ja tak...
Co nowa beta, nowy rower, nowy Gucci. Po co świeci kroka, jak nie karmi swoich ludzi? Po co ci ten make-up, skoro nie widzę twojej buzi? Zawsze po angielsku.
Podobało wam się? Super.
Mega!
Poznajcie jak Kuba. Kuba wam zaprezentuje taniec wersow o północy. To nie to samo, gdy cię nie ma, wtedy dosyć.
Dobra, słuchajcie, dziękujemy wam, ale musimy opuszczać lokal.
No,
A co? Jajco.
<laughs> to tyle.
Nie no.
Jula mówi, że było bardzo fajnie, dobra energia, gorąco.
Nie, dobra, dawaj, dawaj. My już po Jeleniej, było superancko, szybki meet and greet i musimy spadać niestety do domu, ale co, użyłam chorełki, którą układałam w wakacje jeszcze, więc musiałam sobie ją przypomnieć, ale to jest moja ulubiona chorełka, więc cieszę się, że mogłam jej tutaj nauczyć i myślę, że to też oddało, że ludzie się tak nakręcali i cieszyli. Przed chwilą jeszcze jest 40 po, a oni jeszcze nakręcali się i nadal tańczyli, tryhardowali, więc super, bardzo dziękuję Jelenia Góra. I wracamy do domku i widzimy się w Wrocław, Warszawa, Białystok.